Yeah. Oh, yeah. Zaufanie do siebie na nowo buduję. Każdy krok sprawia, że pewniej się czuję. Nie działam już wedle schematu starego, bo w środku odzywa się serce, nie ego. I świadomy emocji doskonale czuję różnicę między strachem, lękiem pojmuję. Stawić temu czoła już jestem gotowy. Zamiast się bać, wychodzę z głowy. Spokojna sytuacja, alarmy nie dzwonią. Bez uciekania walki, emocje tylko gonią. To nie strach, co we mnie się pojawia, to lęk jako opór się właśnie objawia. Niewidzialna przeszkoda, taka realna, dopóki w nią wierzę, jest namacalna. Z każdą sekundą większe zrozumienie, to tylko w mojej głowie wyobrażenie. Zaufanie do siebie na nowo buduję. Każdy krok sprawia, że pewniej się czuję. Nie działam już wedle schematu starego, bo w środku odzywa się serce, nie ego. Dotychczas wszystkich obaw pozbyć się chciałem, naprzód nie szedłem, w miejscu czekałem. Pozbycie się lęku to nie rozwiązanie, prawdziwa odwaga to z lękiem działanie. Gdy poziom jest taki, że mnie blokuje, głęboko oddycham się, nie wycofuję. Lęk rozpuszczony, obawy znikają, nowe możliwości od razu się pojawiają. Ciemne barwy w jasność przechodzą, zupełnie nowe myśli w głowie się rodzą. Narracja w głowie coraz spokojniejsza, motywacja do działania staje się mocniejsza. Zaufanie do siebie na nowo buduję. Każdy krok sprawia, że pewniej się czuję. Nie działam już wedle schematu starego, bo w środku odzywa się serce, nie ego. Świadomie decyzje w sobie podejmuję, sprawnie w życiu je realizuję. Wychodzę z głowy, rzeczywistość testuję, nie było tak źle, jak się okazuje. Każdy ruch zachęca do kolejnego kroku. Niezależnie od pory dnia, jasności czy mroku. Coraz więcej pozytywności wszędzie obserwuję. Zlęknioną postawę odwagą zastępuję.